Cześć, ja mam na imię Łukasz i witam na kanale Cloud Gaming Polska. Za nami 2 tygodnie, więc przed nami weekly, jak ktoś tu słusznie zwrócił uwagę, chyba double weekly albo triple weekly, ale ta mała zadyszka jest spowodowana pewnym przygotowaniem do rzeczy, o której się dowiecie niedługo, więc nie martwcie się, kanał jak najbardziej żyje, po prostu pewien projekt jest tutaj bardzo czasochłonny, ale dzieje się, więc no. Tak to wygląda. Przed nami weekly. Co ciekawego się działo w ostatnie 2 tygodnie? Generalnie standard, to znaczy nowe gry, nowe problemy, bo cały czas usługi cloud gamingowe są mocno przeciążone. Do tego grona dołączył Boosteroid, który także napisał na swojej stronie, że mogą zdarzyć się problemy z dostępnością, ale o tym może udostępnię jakiś nowy film, porozmawiamy sobie bezpośrednio, a może jakiś sobotni live'ik, zobaczymy. Natomiast z rzeczy przyjemnych Luna, Amazon Luna wchodzi głębiej w Europę. Jeszcze nie do Polski, ale pojawia się w kolejnych krajach, a to oznacza, że Amazon nie wycofuje się, a raczej podnosi rękawice i idzie coraz bardziej do przodu. A pamiętajmy, że Luna to jednak platforma zamknięta, która nie bazuje na takiej architekturze i na takim sprzęcie, znaczy nie na takiej formie dystrybucji, jak i GeForce Now czy Boosteroid, a jednak ma swoją platformę dużo bliżej jej do Stadii niż do GeForce Now czy Boosteroid, a to fajnie, bo to jest coś innego, coś nowego, coś po prostu, co może w tym świecie cloud gamingowym dać nam trochę więcej różnorodności, no bo w tej chwili wygląda tak, że no, idziemy w kierunku jednego rodzaju, jednego typu biznesu, jednego typu platform, a ja powiem szczerze, niechętnie, mimo wszystko, mimo tej całej wspaniałości, jaką daje nam GeForce Now, jeśli chodzi o jakość, to jednak niechętnie chciałbym w przyszłości kupować grę i płacić za to, że mogę w nią grać ciągle, bez jakiejkolwiek alternatywy, jaką przedawała Stadia, że mogłem kupić grę i grać sobie w nią za darmo, gdzie chcę, jak chcę, tylko i wyłącznie jakby kupując ją w cenie zakupu miałem usługę. W tej chwili takiej możliwości nie ma. Luna działa trochę inaczej oczywiście, trzeba płacić abonament, a w ramach niego ma się dostęp do gier, no ale jednak jest to trochę inne podejście i może gdzieś kiedyś jeszcze ktoś zdecyduje się na taki odważny krok, na jaki zdecydowała się Google. Ale wątpię. No i tym przydługim wstępem, gdzie obeszliśmy cały świat oczywiście dookoła, zamiast skupić się na konkretach, czyli standardowo zapraszam Was na weekly. Na początek Antstream Arcade i tutaj kilka nowych tytułów, ale szczerze powiedziawszy nic, co by nam tutaj głowy nie urwało, także Fast Food Dizzy, Galaxy Gunners, jeżeli bylibyście zainteresowani, Jim Power in Mutant Planet, bardzo ciekawa nazwa swoją drogą na grę, Power Pix of the Dark Age, no, zaczynam mieć wrażenie, że kiedyś te nazwy gier jednak były ciekawsze niż aktualnie. <laughs> Cyberoid 2, The Revenge, Burglar X, taka ciekawa gra chyba z przełomu, no właśnie, 97 rok, z przełomu takich sprite'ów już prawie trójwymiarowych. Nie cierpiałem tego typu grafiki. Była taka gra Loaded i Reloaded, nie wiem, czy kojarzycie, podobny miała styl graficzny. Fajna gra, ale niestety zepsuta właśnie przez to. Znaczy, jeśli chodzi o moją estetykę, to absolutnie się w nią nie wpisuje. No i Demons of Asterborg też kolejny tytuł. No oczywiście w Antstream Arcade nie chodzi o to, żeby grać w stare gry, bo to możemy zrobić na wielu urządzeniach, ale żeby się challenge'ować w stare gry. No i challenge są fajne cały czas, jest w Pole Position fajny Challenge w Continental Circus jest bardzo fajny challenge Alien Ambush w Space Invaders czy Marcos Metal Metal w Metal Slugu. Generalnie challenge polecam, bo Antstream Arcade jest do tego naprawdę świetną platformą. Wręcz można by zaryzykować stwierdzenie, że dedykowaną.
Boosteroid.
Boosteroid. I co nowego w Boosteroid? No oczywiście paczka nowych gier, całkiem przyjemnych tytułów, których tle tutaj oczywiście wyróżnia się The Invincible, a więc polska gra polskiego studia bazująca albo inspirująca się mocno twórczością Lema, także jeżeli lubicie takie gry, może nie jakieś super akcją, ale przyjemne w odbiorze i takie ciekawe, posiadającą ciekawy styl artystyczny, to myślę, że tytuł Wam się spodoba. Dodatkowo pakiet innych gierek, które dołączyły, tak jak widzicie, spokojniejszy ten tydzień, myślę, no ale generalnie nie ma co narzekać akurat Boosteroid, jeśli chodzi o bibliotekę gier, to ma jedną z ciekawszych. Jeśli chodzi o tą część instalacyjną, to dołączyły nam takie gry jak RoboQuest, Battlefield 2042 ze Steama, Football Manager 2024, Total War Three Kingdoms czy Middle Earth Shadow of Mordor. Także można grać. No poprzednio dołączyło nam Diablo, Anno czy FIFA nowa, znaczy, przepraszam, EA Sports FC24. Także generalnie jeśli chodzi o Boosteroid, to stabilnie. Mniej stabilnie jeśli chodzi o dostęp do serwerów, to niestety są problemy. Boosteroid wydał informację, że mogą być problemy z dostępnością, a więc dołączył do grona usług, które mają problemy z dostępnością. Nieprawdopodobne jest to, jak w ciągu właściwie miesiąca czy dwóch, czy przy premierze mocniejszych gier, cloud gaming stał się tak mało pojemny i tak wielu graczy zdecydowało się z niego korzystać. No to świadczy oczywiście o tym, że ta usługa absolutnie ma przyszłość, bo nic tak nie pozwala rozwijać biznesu jak właśnie klęska urodzaju. Także przed nami bardzo, bardzo ciekawe czasy. GeForce Now i tutaj kilka zmian, kilka nowych rzeczy, kilka nowych tytułów gier. Przede wszystkim synchronizacja biblioteki z waszym kontem Xbox. To na razie jest tylko synchronizacja biblioteki, więc jeszcze nie ma możliwości automatycznego logowania. Tak jak widzicie, automatic sign in jeszcze jest not supported, ale to tylko kwestia czasu. Myślę, że pojawi się to na GeForce Now szybciej niż później i bardzo fajnie, bo nie ukrywam, że wpisywanie spada od Shielda na telewizorze loginu i hasła za każdym razem, jak chce się zagrać w jakiegoś Starfielda czy w Forze, no trochę zniechęca. Ja wiem, że to problem pierwszego świata, no ale w takim świecie żyjemy, więc takie mamy problemy. Idąc dalej, jeśli chodzi o gry, które dołączyły do oferty z tytułów ciekawych, no to myślę, że znaczy tak, przede wszystkim to, co mamy co tydzień w tej chwili, a więc dołączają nam gry, które już w ofercie były, jak na przykład Overcooked 2, ale dołączają nam z innych sklepów, w tym wypadku mam na myśli dokładnie sklep Xboxa. Dołączyły fajne nowe gierki, jak na przykład Robocop Rogue City, tutaj jakby wpadło nam z Epic Games Store, jeżeli korzystacie z tego sklepu, to macie możliwość pogrania. Wolfenstein wpadł z Xboxa, The Old Blood, Wolfenstein wpadł nam też z Xboxa, a jest dostępny w PC Game Passie, więc można sobie fajnie to połączyć i generalnie cały zestaw całkiem przyjemnych tytułów. Muszę przyznać, że tutaj nie ma co w ostatnim czasie na GeForce Now narzekać. Jeśli chodzi o ostatni tydzień, a więc ten, który wpadł nam teraz, to co dużo mówić, kolejne tytuły, które zasiliły nam bibliotekę gier. Jednym z ciekawszych jest Chivalry 2, które dołączyło z też sklepu Xboxa i jest dostępne w PC Game Passie. To naprawdę fajny tytuł. Jeżeli lubicie takie rycerskie potyczki PvP, to no, na pewno się odnajdziecie. Ja nie powiem, w jedynkę sporo się nagrałem, dwójkę troszeczkę, nie było czasu, ale no jest to duża zachęta. <laughs> Nie powiem, nie powiem. Bardzo fajna gra. Tropico 6, jeżeli jesteście fanami strategii, generalnie coś każdy znajdzie dla siebie. No i oczywiście The Invincible to też bardzo fajny tytuł, o którym wspominałem już przed chwilą przy okazji Boosteroid. No i tyle, jeśli chodzi o GeForce Now. Problemy z dostępnością dalej są, zdarzają się problemy na planie Ultimate, nie można dalej kupić miesięcznego dostępu, trzeba zdecydować się na 6-miesięczny, więc klęska urodzaju także w GeForce Now. No ale tak to jest, jeżeli jest duży popyt, to oczywiście można regulować podaż. Nie dziwię się, że tego miesięcznego planu nie ma. I powiem szczerze, że dla dobra usługi nie jest to taki zły ruch. Jeżeli nie mają możliwości tak szybkiego wyskalowania jakby samego sprzętu, no to lepiej jest zagwarantować stabilne i szybkie połączenie osobom, które zdecydowały się używać GeForce Now na dłużej, bo w tych klientach tak naprawdę jest ten fundament, niż obsługiwać niestabilnie wszystkich, łącznie z takimi jednostrzałowcami, którzy chcą tylko na miesiąc kupić usługę, a psuć zabawę też tym klientom, którzy chcą z GeForce Now od lat albo są po prostu na stałe, więc no generalnie ruch dobry, no ale fajnie, jakby nie musieli go realizować. xCloud, to dokładnie Xbox. No już wszystkie gry nam dołączyły z tego miesiąca do usługi. No nie wszystkie, bo jutro jeszcze dołączają dwie, a więc Rollerdrome i Dune Space Wars. Nie powiem, ten drugi tytuł, który tutaj widzicie jako pierwszy, a więc Dune Space Wars jest tym najciekawszym. No i fajnie, że będzie w cloudzie. Jeżeli potrzebujecie, to możecie go w cloudzie ograć. Dune Space Wars też jest na GeForce Now, więc mam nadzieję, że szybko dołączy ze sklepu Xboxa. No i wtedy zrobimy sobie tego obiecanego już kiedyś live'a z grania na GeForce Now w strategię, bo była taka prośba swojego czasu i w sumie jest to fajna opcja, bo będzie można jednocześnie mocniej się integrować z publiką, bo jak wiecie, jestem mało dwufunkcyjny. Jak gram, to często milczę, więc akurat będzie dobre połączenie. Amazon Luna, kolejna informacja, bardzo przyjemna zresztą dla świata cloud gamingu, a więc Amazon Luna pojawia się w kolejnych trzech państwach w Europie, a więc Amazon nie zwija interesu, a wręcz przeciwnie, rozwija. Więc w tej chwili, jeśli chodzi o kraje europejskie, usługa dostępna jest w Wielkiej Brytanii, w Niemczech, we Francji, we Włoszech i w Hiszpanii. Oprócz tego na innym kontynencie mamy do dyspozycji Stany Zjednoczone oraz Kanadę.
Model biznesowy Luny jest oczywiście specyficzny, tak samo architektura stojąca za Luną jest dosyć specyficzna, bo to nie jest jakby bliżej Stadii niż to, co wspominałem na wstępie, niż klasycznemu PC-towi, ale ogólnie to bardzo fajna informacja. Mam nadzieję, że to tylko kwestia czasu i Luna już niedługo pojawi się w Polsce, bo to jest naprawdę ciekawa usługa z takiego punktu widzenia osoby, która ma dużo pasji do cloud gamingu, tak jak ja, to naprawdę bardzo fajna sprawa. No i co tu dużo mówić, chętnie bym posiedział na kanapie, potestował, mają dedykowany kontroler, naciskamy przycisk, wszystko nam się uruchamia, taki konsolowy vibe, coś czego nikt jak na razie nie jest w stanie odtworzyć po tym, co prezentowała Stadia. Co ciekawe, jak była Stadia, to ludzie narzekali na aplikację na telewizor, że jest kiepska. A powiem szczerze, że jeśli chodzi o user experience, to jak na razie no daleka droga jeszcze do wszystkich innych usług. Oczywiście tamta nie była idealna, ale też z drugiej strony, która jest. No i tyle, jeśli chodzi o te ostatnie 2 tygodnie. Nie było szału, ale z drugiej strony informacja o Lunie bardzo, bardzo pozytywna. Powiem szczerze, że naprawdę fajnie. Mam nadzieję, że Polska jest na mapie, na kolejnym tym, jak mają takie, wiecie, granice, jak rozszerzają tą swoją usługę, to my jesteśmy na kolejnej orbicie i pojawi się w Polsce, chociaż powiem szczerze, że patrząc na usługi, czy dostępność sprzętu, czy popularność sprzętu Amazona w Polsce, no to jakichś cudów się nie spodziewam. Ale z drugiej strony, kto wie, może się uda. Jeżeli ogląda to ktoś, kto pracuje w Amazonie i macie jakiekolwiek możliwości, to zapraszam. Chętnie pomogę w rozpropagowaniu usługi, <laughs> bo nie powiem, wygląda to naprawdę fajnie. A nie miałem okazji nigdy testować i myślę, że sporo osób chętnie wskoczyłoby w buty lunowe po tym, jak musieli założyć te mniej wygodne buty, po tym jak zamknęła się Stadia. No, dzisiaj naprawdę jest szeroko, jeśli chodzi o porównania. No, także dziękuję bardzo. <laughs> Widzimy się już niedługo. Dzięki wielkie. Wybaczcie, że przez ostatnie 3 tygodnie, 4 tygodnie, trochę mniej publikacji, ale idzie ku dobremu. Także tyle. Dzięki wielkie. Pograjcie sobie trochę. Cześć.